Uwaga! Seniorzy i wszyscy zainteresowani emeryturami w Polsce. Już od piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku ZUS zaczyna podnosić emerytury, a to oznacza ogromną zmianę dla setek tysięcy Polaków. Czy wiesz, że twoja emerytura może wzrosnąć nawet o czternaście tysięcy złotych rocznie? Tak, dobrze słyszysz. To realna szansa na znaczące wsparcie finansowe, które może odmienić twoje codzienne życie, pokryć rachunki, leki czy wymarzone wakacje. Ale uwaga, nie każdy automatycznie otrzyma maksymalną podwyżkę. W tym wideo pokażemy Ci dokładnie, kto zyska najwięcej, jakie czynniki wpływają na wysokość podwyżki i jak sprawdzić, ile możesz realnie dostać. Pokażemy też proste kroki, które warto wykonać już teraz, aby nie przegapić żadnej złotówki. Nie trać czasu na zgadywanie. Te informacje mogą mieć ogromne znaczenie dla Twojej kieszeni. Przygotowaliśmy dla Ciebie pełny przewodnik po zmianach w emeryturach ZUS, który rozwieje wszystkie wątpliwości i pokaże konkretne liczby, które mogą Cię naprawdę zaskoczyć. Chcesz dowiedzieć się, ile dokładnie możesz zyskać i jak maksymalnie wykorzystać podwyżkę? Kliknij teraz play i zostań z nami do końca tego wideo. A jeśli uważasz, że te informacje są wartościowe, daj łapkę w górę. To naprawdę pomaga innym seniorom dotrzeć do tych ważnych wiadomości. Już od piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku wielu seniorów w Polsce może odczuć realną poprawę swojej sytuacji finansowej dzięki podwyżkom emerytur ogłoszonym przez ZUS. To moment, na który czekało setki tysięcy osób, bo mówimy tu nie tylko o drobnych kwotach, ale potencjalnie o nawet czternaście tysięcy złotych rocznie więcej. Wyobraź sobie, co możesz zrobić z taką sumą. Spłacić zaległe rachunki, pozwolić sobie na leki, które wcześniej odkładałeś, albo w końcu spełnić marzenie o krótkim wyjeździe wakacyjnym. To nie jest tylko obietnica. To konkretna, realna zmiana, którą warto dobrze zrozumieć, by w pełni wykorzystać swoje uprawnienia. Ale jak to dokładnie wygląda? ZUS nie podnosi emerytur wszystkim w jednakowy sposób. Wysokość podwyżki zależy od wielu czynników. Od tego, ile obecnie otrzymujesz, od stażu pracy, od tego, jakie składki były odprowadzane przez lata, a czasami nawet od tego, jakie dodatkowe świadczenia przysługiwały w przeszłości. Warto więc podejść do tematu świadomie i sprawdzić, ile możesz realnie zyskać, bo różnice mogą być ogromne. Niektórzy seniorzy mogą liczyć na kilkaset złotych więcej miesięcznie, inni na tysiące złotych rocznie. Dlatego w tym wideo dokładnie wyjaśnimy, jakie kryteria decydują o wysokości podwyżki, jakie formalności warto załatwić wcześniej i jak sprawdzić aktualną prognozę swojej emerytury. Pierwszą rzeczą, którą powinieneś zrobić, jest sprawdzenie swojego konta w ZUS. To tam pojawi się dokładna informacja, ile twoja emerytura wzrośnie. Jeśli jeszcze nie masz dostępu do e-konta, to idealny moment, by je założyć. Dzięki temu w każdej chwili będziesz mógł monitorować zmiany i upewnić się, że nic ci nie umknie.
Kolejnym ważnym aspektem jest świadomość terminów i procedur. Podwyżki zaczynają obowiązywać od piętnastego listopada, ale nie zawsze pieniądze pojawią się automatycznie na Twoim koncie w tym samym dniu. ZUS potrzebuje kilku dni na przetworzenie danych, dlatego warto przygotować się na ewentualne opóźnienia i wiedzieć, kiedy należy spodziewać się pierwszej podwyższonej wypłaty. Nie można też zapominać o ważnych dokumentach, które mogą okazać się potrzebne. Jeśli w przeszłości korzystałeś z różnych form świadczeń dodatkowych albo były jakieś korekty w Twojej emeryturze, upewnij się, że wszystkie informacje są poprawnie wprowadzone do systemu ZUS. Czasami drobne błędy mogą wpłynąć na wysokość podwyżki i to niestety w negatywny sposób. Dlatego warto zrobić szybki audyt swoich dokumentów i upewnić się, że wszystko jest aktualne. Teraz wyobraź sobie, co możesz zrobić z tą dodatkową kwotą. Nawet jeśli twoja emerytura wzrośnie o kilkaset złotych miesięcznie, to już oznacza większą swobodę w codziennym życiu. Możesz spokojniej planować zakupy, zainwestować w zdrowie, kupić leki, na które wcześniej nie było cię stać, albo pozwolić sobie na małe przyjemności, które poprawiają jakość życia. A dla tych, którzy zyskają większą kwotę, możliwości stają się naprawdę znaczące, od remontu mieszkania po spełnienie marzeń, które przez lata były odkładane. Warto też poruszyć aspekt emocjonalny. Wielu seniorów przez lata martwiło się o przyszłość finansową i często żyło w stresie, planując każdy wydatek. Podwyżka emerytury daje nie tylko pieniądze, ale także spokój ducha. To możliwość spokojniejszego życia bez ciągłego liczenia każdej złotówki i obawy, że coś się nie uda pokryć. Niektórzy mogą myśleć, że to tylko chwilowe wsparcie, ale podwyżki wprowadzone przez ZUS mają charakter stały. To nie jest jednorazowa gratyfikacja. Oznacza to, że od piętnastego listopada twoja emerytura będzie większa na stałe, a dodatkowe pieniądze będą wpływać na twój budżet co miesiąc. To ogromna różnica w perspektywie długoterminowej. Kiedy mówimy o liczbach, nie możemy pominąć faktu, że maksymalna podwyżka może sięgać nawet czternaście tysięcy złotych rocznie. To ogromna kwota, która może zmienić życie wielu osób. Ale warto pamiętać, że średnie podwyżki będą niższe, a dokładna kwota zależy od indywidualnej sytuacji. Dlatego tak ważne jest, aby sprawdzić swoje dane w ZUS i wiedzieć, ile dokładnie zyskasz. Dla tych, którzy lubią planować z wyprzedzeniem, dobrą wiadomością jest to, że można już teraz przygotować się na zmiany. Warto sprawdzić historię składek, upewnić się, że wszystkie dokumenty są aktualne i jeśli jest taka potrzeba, zgłosić korekty. To proste kroki, które mogą mieć realny wpływ na wysokość podwyżki. Nie zapominajmy też o pomocy dla najbliższych. Jeśli w twojej rodzinie są osoby starsze, które nie korzystają jeszcze z e-konta ZUS, warto im pomóc założyć dostęp i sprawdzić przewidywaną wysokość emerytury. Dzięki temu cała rodzina będzie mogła lepiej planować budżet i korzystać z dodatkowych środków w sposób mądry i przemyślany.
Podsumowując, podwyżki emerytur od piętnastego listopada to realna szansa na lepsze życie dla seniorów w Polsce. To czas, kiedy warto sprawdzić swoje dane w ZUS, przygotować dokumenty, zrozumieć kryteria podwyżek i świadomie korzystać z nowych środków. Pamiętaj, że każda złotówka ma znaczenie, a dzięki temu możesz poprawić swoją codzienną sytuację finansową i poczuć większą swobodę. Nie trać czasu na zgadywanie. Sprawdź swoje konto, przygotuj dokumenty i bądź gotowy na zmiany. To moment, który naprawdę może odmienić Twoje życie finansowe i zapewnić większy spokój na przyszłość. Jeśli uważasz, że te informacje są wartościowe, daj łapkę w górę i subskrybuj kanał, aby nie przegapić żadnych aktualnych wiadomości dotyczących emerytur i świadczeń seniorów w Polsce.